Dodaj kilka kropel do gotujących się jajek, a skorupka zejdzie w całości. Nie będziesz już miał problemu z ich obieraniem. Jeśli zdarzyło ci się, że obieranie jajek wyglądało tak, to zapewniam cię, że to się zmieni. Trik na gotowanie jajek zagwarantuje, że już zawsze będziesz miał pięknie obrane jajka i bez wstydu będziesz mógł je podać gościom. Kupując jajka, każdy z nas chce, aby były świeże. Jeżeli naprawdę są świeże, po ugotowaniu ich pojawia się problem z ich obieraniem. A wystarczy odpowiednio je ugotować. Jajka łatwe w obieraniu to jeden problem, ale inny, równie częstym jest pękanie jajek. Dlatego wiele osób zamiast do gotującej się wody woli wkładać jajka najpierw do pustego garnka i zalewać je zimną wodą. Potem dopiero włączają kuchenkę i zaczynają je gotować. Dodają też sól. Jeśli jajko i tak pęknie, nie wypłynie całe do garnka. Ale co zrobić, żeby skorupka odchodziła od jajka? Rozwiązaniem jest jeden owoc – cytryna. Weź jedną cytrynę i przekrój ją na pół, potnij na plasterki albo wyciśnij z niej sok. Wlej do gotujących się jajek. Cytryna uelastycznia skorupkę. Zapobiega to jej pękaniu i ułatwia obieranie ugotowanych jajek. Tak ugotowane jajka bez problemu obierzesz ze skorupki. Zamiast cytryny możesz dodać do gotowania jajek odrobiny octu. Osiągniesz ten sam efekt. Ja wolę dodawać plasterki cytryny lub sok z cytryny.